I witam was, Repus, to jest odcinek z Calradia Universalis 4, czy jak tam kto woli mówić. Ważne, że w tym odcinku postaram się po prostu być, gdyż mam duże overextension oraz i prowincje robią się w czterech korach, natomiast potrzebuję administracji, by móc zrobić prowincję w pozostałych korach. Jestem do przodu, jeżeli chodzi o administrację z punktami, natomiast dyplomacji już nie do końca, dyplomację trzeba nadrobić. Dosyć dobrze wyglądam, znaczy no bardzo dobrze, tak ujmę, wyglądam, jeżeli chodzi o ten pod wzgląd technologii, natomiast właśnie dyplomacja jest tym problemem, ponieważ mam jeszcze idee dyplomatyczne. Ile mam zarobków? 2,8. No nic. Największe wydatki idą w armię tradycyjnie. Jestem w czasie pokoju, więc mogę sobie chyba zmniejszyć odrobinę. Tak gdzieś o połowę. Ponieważ chciałbym, mimo że on nie będzie zbyt pożyteczny, to chciałbym więcej punktów dyplomatycznych uzyskać. Mam za dużo diplomatic relations. O, stability, jak miło, dziękuję. Z kim mam te stosunki dyplomatyczne? Leading Vassal, Royal Marriage z Sugentią. To nie mam wziąłem Sugentię? Ustawili mnie jako wasala, znaczy jako rywala. Wy śmiecie. Wzajemnie. Kuźwa. Chcę z wami wyzerować sojusze, nie mam jak. A ja już zacząłem już kora robić. Kora zacząłem robić w Cookshire, ponieważ oni są w koalicji przeciwko mnie. Tak samo jak Northshire oraz Lemon. To oznacza w sumie darmowe prowincje. A Northshire nie mogę zaatakować, bo mają sojusz z Guiding. Gdzieś, gdzie jest duży supply limit. Tu jest duży supply limit, dosyć. I tak będziecie. O to, znaczy już skończył się? O, ale miło, kurwa, aż nie musiałem tracić stability i tak dalej. Trade range, enjoy, travel time. Oraz jeszcze jedną mam nad. Royal Marriage Alliance mam z Namo tylko. Przydałby się Royal Marriage, ale nie zgodzą się, czemu? A, bo ich forma, arcybiskupstwo. Więc tak, Namo się nie zgodzi. Bookshire by się przydało jakiś diplomatic i tak dalej, ale to z czasem dopiero. Na razie muszę po prostu być, jak mówiłem. Hajsy się przydadzą. Inflacja mi nie spada. Co? Czemu nie spada? Czy automatycznie powinna inflacja spadać?
Ja wiem, że jest dangerously high. To i to wezmę. Zaraz kolejne dwie prowincje zdobędę do Cora, więc overextension będzie spadać, już 44 tylko. 61 wystarczy teraz administracji, by móc przejmować, raczej by móc zrobić Cora. Właśnie to jest bardzo duży plus, jak już wspominałem, że gra działa bardzo szybko, jest bardzo dynamiczna, bardzo szybka, dzięki czemu można w sumie nagrywać odcinek od tak, nawet niekoniecznie bez Chciałem powiedzieć, że bez wojny. Jak kuźwa tyle z tego wyszło. Accept. Morale się wzmocniły. Pójdę moją prowincją, gdyż jestem bardziej pewniejszy tego, że nic nie zrobię. O, wy śmieci, zabrali mi prowincję, która była blisko. Ale w sumie oni to nie są moimi wasalami? Kto to był moim wasalem? Geroia, oni są moimi wasalami. Trzeba podejmować jak najwięcej możliwych prowincji, gdyż teraz są, no po prostu się dzielą teraz prowincjami państwa. Jeżeli chodzi o Lincoln. Nie, tu oni są, to nie. Odeślę w sumie te wojska. O, akurat. Czekajcie chwilę, trzeba odnowić wojska. Przejęta prowincja, to dobrze. Może coś mi oddadzą, chociaż nie jestem pewien. Okej, teraz ich zaatakuję. Całkowicie zniszczony bunt, co do jednego. <clears throat> Co by pozwalało mi zmniejszyć autonomię, lecz niestety autonomię już zmniejszyłem. Gdyż jak zauważyłem, jak jest bunt i go zniweluję w miejscu, <clears throat> to spada chyba tam o 20 szansa na bunt. Kolejna prowincja. To przecież to było duże dosyć. 22. 26. Tu, sorry. Bigger Army albo Base Tax. Bigger Army chyba. Tak zrobię. Połowę wyślę, żeby się nie marnowali. Ale wygrali z chłopami. Kilkukrotnie większe. <clears throat> Przeciwko kilkukrotnie większej armii. Sam na tej wojnie mam 21%. Chociaż pozwolę zrobić to, co Greenbait uzna za słuszne. Oddam, jakby to powiedzieć, los moich przyszłych prowincji w ręce kogoś innego.
Lawer jest moim sojusznikiem, więc mógłbym przez Lawer przejść. <clears throat> Against Lincolna. A no właśnie, bo koalicja wybuchła, czy może nie? Wzięli prowincję dla siebie. No to nie będę tutaj taki od razu zły. Tak? Bookshire. To dobrze. Ja jestem celem koalicji państw. Co? Ja go nie usunąłem przecież. Ja jestem celem koalicji państw. Koalicja zniknęła, kurwa. Nie, Indie Coalition. A, nie, to państwo. Northshire, Cookshire i Carnu. Tyle wam powiem. Target to Lemon. No to chodź, Lemon. Carnu, Cookshire, Northshire, jeszcze Gwindig się dołączy. Lemon, jacy sojusznicy. Cookshire, Gwinding. Dobra, nie, bez przesady. Tyle za dużo państw i pierdzielenia z tym by było. Więc tak, dobra, nie pokażę wam jeszcze, jak wygląda wojna, ponieważ nie mogę wam po prostu tego pokazać, ponieważ jeszcze dyplomata nie wróci, więc miesiąc trzeba czekać. Tu pomogę im, kurczę! Trzeba ich rozpierdzielić. Dobra, już po nich. Oni są przejmowani przez Gwindig i Sumprię. Akurat to nie są moi wasale, chociaż i tak niekoniecznie te prowincje mnie interesują Narmu. Ja już wiem, że przez powodu zbyt dużego pewnie procentu wojny potrzebnej, żeby móc przejąć, znaczy będzie zbyt duży procent wojny potrzebny, żeby przejąć jeszcze dodatkowo Karnu, więc Karnusa odpuszczę. Pójdę na Lemon, jak dam radę. Tu Lincolna jest, tu jest Boże, jak on urósł. Przez jedną bitwę, przez jedną wojnę. Teraz, co mi da ta technologia? Czyli to Global Trade Power. Natomiast technologia... W sumie dam technologię najpierw. Mogę przez was przejść? Nie i nawet chyba nie będę próbował. Jakieś państwo mi odpuści? Czy odda? Chyba że oblegają dla mnie, bo też tak różnie bywa, że oni... Tak, oblegają dla mnie. No to, że nie wiem, czy to jest jakiś błąd w dodatku, czy po prostu te państwa tak uznają, że jednak te prowincje mi się bardziej przydadzą niż im. Ale to bardzo dobre, co oni robią.
Wszystkie teraz postaram się jednostki te, które oblegają, zjednoczyć. Recalls Bookshire. Bookshire chciałem anektować, by usunąć konieczność zbyt duży diplomatic. Sekunda. Więc teraz będzie pokój. Jeszcze niech przejmą Karnu. Dobra. Znaczy oni przyjęli to dla siebie i oddali dla mnie. Nie wiem, czy to jest... To jest chyba dobre serce komputera. Poluju? A nie. Nie. Dobra, wiem o co chodzi. Nie mogę ich anektować. To ma więcej kora. Taksów. O, oczywiście, że Karnu. Jeszcze poproszę War Reparation. I 15 dukacików. Dziękuję. Dobranoc. Miłego dnia. Teraz trzeba narobić tutaj korów. O Boże, Karnu, dużo administracji potrzebuje. Tu jakiś title, napisy. Remove Cockshire from the map. Cockatrishire. Ja będę mówił Cockshire. I Become a Papal Contract. To ani to, ani to. Też nie mogę ich usunąć z map świata, gdyż jest spokój na 10 lat chyba, tak? Na 5 lat, dobra. Kacelon wszedł jeszcze w koalicję przeciwko mnie. Warizone. Gdzie jest Kacelon w ogóle? <laughs> To jest Sugent jest zrąbany. Dobra, tu będzie, wy podążacie za buntami. Zmarł mi koleś od wojska, czemu od wojny. For defense, a niech będzie. Bookshire. Anektuj wasala. Mam nadzieję, że szybko to pójdzie. O, że trochę wolno. O Boże, ile buntów. Ale jadą, jadą, jadą. Jak janosiki. Ładnie rozwaleni. Give them support. Give them support. Ale dużo. Znaczy, ile to ma taksów? 5 taksów i tak długo? O luju. Military tactic combat with increased by infantry shock. Okej. Szok raczej. Raczej papiestwo nie będę szedł, ale bonusy mogę chętnie wziąć. Za 10 prestiżu to nie, nie opłaca mi się. To nie i to nie. Później jest legitimacy, dukaty, stabilność by się opłacała ewentualnie. Albo merkantylizm, nie jestem pewien, stabilność albo merkantylizm, ale to oznacza, że muszę niestety stołu zbierać. Jak wygląda ta sytuacja? No są wojny.
Jakoś niestety nie pamiętam tych państw, na pewno ten Halbek czy Chalbek, nie wiem jak to się mówi, nie był taki duży. A się nie mogę doczekać, aż przejmę całą tą wyspę, gdyż Sugentia nie jest już moim sojusznikiem, więc mogę ich napierdzielać. Więc. Jak przejmę tę całą wyspę, to pójdę tu na północ, na tą wyspę. Na kolejną przejmować. Ile mam ogólnie możliwości utrzymania? 30. Natomiast Military Army. Sugentia ma o 2000 mniej, ale ma także o wiele mniejsze utrzymanie, aż o 10 tysięcy. Więc oni dopłacają, przez co nie mają dosyć dużych dochodów, ponieważ przepłacają. Our manpower need recover. A w sumie się zgodzę. Teraz sobie tak poczekamy. Ile potrzebuję? Musi być 90%. To się przyda, 90% będę mógł Kuźwa, tyle dzięki ci. A teraz coś dla siebie wezmę i pójdę tylko połową. O, co mi napisał? Quake do mnie pisze, bo on jak coś piraci Wormsy. Teraz każdy o tym wie. O, bunty im zdjąłem. Diplomatic Reputation mi spada niestety. A to dlatego, że ich przejąłem. Redon, Namo i Avern. Okej. Sumpra jest moim wasalem jednak, tak. A więc zgadnij, kto dostanie teraz Improve Relations. Na Moxę nie se przejmę. Jak wam się chce niszczyć tych buntowników, to sobie niszczcie. A to oni są. A to ja ich też niszczę. LOL? Skąd tutaj 1000? A, Bookshire. Military power zamiast inflation, ale inflacja mi nie spada. Chyba nawet rośnie jeszcze. To wezmę bez jakiegoś tam rozszerzenia. Natomiast skoro zupgrade'owałem military, to długi czas potrwa, aż będę mógł zmilitaryzować, znaczy użyć tego ponownie, znaczy podnieść technologię. Przez tutaj będę czekał na technologię, przez co lepiej jednak jest wziąć taksy, kurde. Trąbiście skończyli wojnę. Excellent. 8%, proszę o jedną prowincję.
Tak, hajsy. O, ale hajsów mieli. War Reparation. Anuluj stosunki z Avernem to już nie, ale to może być dla mnie. Wiem, że Gwinding się obrazi za to. A ja też bym się obraził, jeżeli bym nic nie dostał. Was poproszę teraz o możliwość przejścia. O, wszystko pozwolą. Poza offer Bazy Fleet. Jeszcze nigdy nie było tak, żeby jakieś państwo nie poprosiło o to. Najlepsze rozdysponowanie prowincji widzę, kuźwa. Plus jest taki. Lecz nie, make Piconers Picones. A gdzie jest Picones? Na oko patrzę. Picones, podaje się. A, w tym kora zrobić. To muszę najpierw na mu podbić. A zanim to będę mógł zrobić, to musi się ten pokój, który teraz został zawarty, skończyć. A prędzej zostanę papal kontrolerem. Albo ich zremowię z map. Że teraz poczekać, aż mi się pokój skończy. True z nimi. Kiedy się kończy? 17? Powiedzcie, że to kuźwa żarty. Kurwa nie. Teraz Gwindy każdemu wojnę wypowiada. A nie, na mu to są moi? Laver. Oni byli moi. Nie, oni byli moi. Lol, nie ogarniam już. Kim jest wojna? Z Avernem. Kaceon teraz atakują. Teraz Gwindik idzie kuźwa ten ekspansję robić. Tak czy tak stracę stability. A to, że tu są same katolickie prowincje, to postanowiłem zrobić tak. Nie ma co wysłać całej armii, ale zawsze się przyda. Dodatkowa prowincja. Minus 56, minus 56, kuźwa. Zmieni się coś? 35, 28, 14. To jest Avern, kurde, to jest stolica. Ja będę mógł jako wasale ewentualnie ich wziąć. I Oditone jakieś przyszło, kuźwa. Nie wiem skąd. Też sojusz z Gwindik.
O, oddali mi prowincję, kuźwa, kocham was, ja dzięki. Ech. Dyplomatyczna, administracyjna. I teraz jeżeli chodzi o dyplomatyczną, to jadę tylko w idea, tak ze dwie co najmniej. Oczywiście National Tax Modifier. I w Base oczywiście też ważne. Co ja chciałem teraz zrobić? Sprawdzić, jak wyglądam technologicznie, ładnie, zielono. Pewnie jeszcze oni mają mnóstwo ideas, groups, czego nie widać, ale widać, jak się jeździ państw, raczej myszką po państwach i tak dalej, czego nie sprawdzałem akurat. Kuźwa mać. Dzięki. Mogę oddać to komuś? Mogę. Sumpri? Wow. Anuluję traktaty z Redonem. Mi się nie podoba, że oni wypadają tyle wojen teraz. To jest mi bardzo nie na rękę, mimo że zdobyłem tą prowincję, co racja to racja. A tak czy tak, to jest mi nie na rękę. W sumie na rękę byłby mi teraz bunt, który by tutaj jakoś wyskoczył. Ponieważ wtedy Regas Sunes imperatorem nowym. Ponieważ dzięki temu buntowi by mi spadło unrest o 20, przez co mógłbym zmniejszyć autonomię. Ja sobie i tak zmniejszę autonomię, to będzie większa szansa na bunt i na stłamszenie go. Warizom, Uxal i to, i Lincolnea. Też przeciwko mnie teraz w koalicji. Właśnie koalicja zniszczy, to ona się rozpada chyba. Lincolnea, Sugentia i Kacelon. Będę musiał w końcu dorekrutować. Nie w tym miejscu bunt, dzięki. Ale tak i tak będę mógł tam autonomię zmniejszyć. O lol, crash gry. Crash gry, zaraz to wszystko zmienię. Urządzenie do przechwytywania, nie to. Do monitora, okej. Okay. Crash gry. Ten odcinek się kończy niestety w takim momencie. Trochę krótszy. Zobaczymy, czy save'em coś da się zrobić. Jak nie, to niestety kończy się seria. W opisie macie napisane, czy to jest koniec serii, czy nie, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa.